Pianka poliuretanowa to doskonały izolator połączeń okien z ościeżami, pod warunkiem, że jest sucha. Partnerem odcinka jest marka Illbruck, oferująca kompletne rozwiązania do szczelnego montażu okien i drzwi. Ochrona termoizolacji przed zawilgoceniem to jedno z najważniejszych zadań w prawidłowym montażu okien. Przenikanie wilgoci w obręb połączenia możliwe jest na skutek bezpośredniego oddziaływania deszczu albo w procesach sorpcji, a w szczególności dyfuzji zachodzącej na styku elementów budowlanych z warstwą termoizolacji. Dyfuzja to proces fizyczny, w którym kluczowe znaczenie ma różnica temperatur oraz ciśnienie cząsteczkowe pary wodnej po obu stronach przegrody. Im wyższa temperatura, tym większe ciśnienie cząsteczkowe, a kierunek przepływu wilgoci przez połączenie jest zgodny z kierunkiem przepływu ciepła i przebiega od temperatury wyższej do temperatury niższej, od wyższego ciśnienia do niższego ciśnienia. Każdy profesjonalny monter okien zna zasadę szczelniej od wewnątrz niż na zewnątrz. Zgodnie z tą zasadą opór dyfuzyjny S D wewnętrznej warstwy uszczelnienia chroniącego piankę P U przed zawilgoceniem powinien być
Wyższy od oporu dyfuzyjnego zewnętrznej warstwy uszczelnienia.
Dzięki stosowaniu tej zasady w klimacie Europy Środkowo-Wschodniej wilgoć z powietrza wewnętrznego nie mogła swobodnie wnikać w obręb połączenia, a ta część wilgoci, która przedostawała się w obręb połączenia na skutek sorpcji albo oddziaływania wody opadowej, mogła być jednokierunkowo odprowadzana na stronę zewnętrzną wraz z przepływającym strumieniem ciepła. Gwałtowne zmiany klimatyczne, których jesteśmy świadkami, oraz postęp technologiczny w budownictwie powodują konieczność rewizji dotychczasowego podejścia do zagadnienia ochrony i osuszania materiału termoizolacyjnego w połączeniu okien z ościeżami. Powstaje coraz więcej obiektów budowlanych wyposażonych w wentylację mechaniczną i klimatyzowanych. W takich budynkach problem zawilgoceń termoizolacji i przepływu wilgoci przez połączenia okna z ościeżami może być równie intensywny zarówno zimą, jak i latem. W upalne letnie dni, zgodnie z zasadami fizyki, wilgoć migruje od strony zewnętrznej do strony wewnętrznej, napotykając paroizolacyjną barierę po stronie wewnętrznej, która uniemożliwia szybkie osuszenie złącza. Wilgoć kumuluje się w połączeniu, powodując degradację materiału termoizolacyjnego oraz materiałów stykających się z warstwą termoizolacji. W skrajnych przypadkach posiadacze nowoczesnych budynków ze zdziwieniem mogą odkryć, że latem na styku okien z ościeżami pojawiają się zawilgocenia i pleśnie. Rozwiązaniem dla tego problemu są materiały uszczelniające o zmiennym współczynniku oporu dyfuzyjnego S D zaproponowane przez Aktywne folie M E pięćset Duo albo płynna membrana L D dziewięćset dwadzieścia sześć stosowane jednocześnie po obu stronach połączenia pozwalają na jego osuszanie w czasie rzeczywistym, niezależnie od pory roku i warunków klimatycznych.
markę Illbruck.
Wilgoć znajdująca się w obrębie połączenia przemieszcza się w nim zgodnie z kierunkiem przepływu temperatur i ciśnień. Wzrost wilgotności względnej materiału termoizolacyjnego w połączeniu w okolicy uszczelnienia po którejkolwiek ze stron powoduje automatyczny spadek wartości oporu dyfuzyjnego po tej stronie i dalszą migrację wilgoci na zewnątrz. Resztę załatwia wentylacja mechaniczna po stronie wewnętrznej albo wiatr po stronie zewnętrznej. Nowa zasada dla prawidłowego montażu w nowoczesnym budownictwie brzmi: szczelniej od strony pomieszczenia niż na zewnątrz w chłodniejszych okresach oraz szczelniej od zewnątrz niż w pomieszczeniu w miesiącach upalnych. To wszystko na dziś. Ja dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrypcji wideoporadnika OknoRada. Jeżeli chcecie przesłać do nas pytania albo propozycje tematów wartych omówienia, piszcie na adres oknorada małpa oknotest kropka p l. Do zobaczenia.
Partnerem odcinka była marka Illbruck, oferująca wyroby do uszczelnienia i izolowania złączy okien i drzwi.